Gala bestsellery Empiku już jutro.
Mam nadzieję, że nie ominiecie najlepszej imprezy w roku. Ja nazywam się Oskar Cyms i właśnie tam jadę, żeby wystąpić. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.
Oglądaj na żywo o 20 w TVN.
Sponsorem transmisji gali bestsellerów Empiku 2024 jest Empik, właściciel salonów, aplikacji i sklepu internetowego Empik.
Właśnie dotarliśmy do wielkiego finału.
Zrobię wszystko, żeby wygrać.
Bardzo trudno będzie.
Mistrzowskie pojedynki Eternal Glory. Finałowy odcinek w środę o 20:50 w TVN.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor Lactima, producent serów topionych.
Na program zaprasza sponsor, producent zielonych herbat Lipton.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Polopiryna Gardło, na ból gardła i stan zapalny.
V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love.
Zadzwoń do Ani.
Katar? Zatkany nos? Weź Sinupret Extract i odzyskaj dostęp. Sinupret Extract działa już od pierwszych objawów zapalenia zatok. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Od poniedziałku do soboty. Wszystkie czekolady i ciastka Milka. Drugi tańszy produkt 70% taniej. Oraz ser żółty w plastrach Gouda lub Morski Światowit 500 gramów lub 2 razy 250 gramów. Tylko 9,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Do tego napój gazowany 1,75 litra. Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Sprite, Fanta lub Kinley 6,99 za butelkę przy zakupie trzech. A wszystkie produkty Eden 2 plus 1 gratis. Biedronka.
Gdy wirusowe infekcje górnych dróg oddechowych wracają, bierz Groprinosin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Groprinosin Forte i wracaj do aktywności.
Pamiętasz, jak ktoś chapsnął ci maestro?
Jak dziś.
To ja. Mieliśmy swój magiczny moment. Ja, duża porcja mięsa i te idealnie dobrane dodatki.
Ja bym ci nigdy tego nie zrobił.
Wszystko jest okej. Bo Entitis Biotyk to osłona dla uszu, nosa, gardła i brzuszka. Kiedy podawaliśmy antybiotyk, pamiętaliśmy o osłonie jelit. Teraz wiemy, że osłony potrzebują uszy, nos, gardło, brzuszek. Z Entitis Biotyk.
Suplement diety Entitis Biotyk. Innowacyjne, jedyne w Polsce rozwiązanie. Poczwórna osłona przy antybiotyku. Ponad 300 badań naukowych. Entitis Biotyk. Osłonowo przy antybiotyku przez 10 dni. A potem oczywiście oryginalny Entitis. Od firmy Polski Lek.
Jestem Francesco Mutti i nikt nie kocha pomidorów tak jak ja.
Dzięki temu pomidory Mutti zachwycają pełnią smaku. Mutti. Jedna rodzina, wspólna pasja, pomidory.
Jak zima, to maraton. Filmowy. Jak maraton, to nagroda. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na zimę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w 10 minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I know how hard this is. Heart versus duty. But you signed up for this.
We all did.
This isn't national security. It's personal.
Tato, zamówiłeś mi buty na wycieczkę? Obiecałeś.
Oczywiście.
I poćwiczymy wieczorem czytanie mapy, co nie?
Oczywiście.
A za wycieczkę zapłaciłeś, prawda?
Oczywiście.
W aplikacji Santander Mobile pieniądze przelejesz natychmiast za darmo do różnych banków. Santander Bank Polska pomaga w ważnych dla Ciebie sprawach.
Kocham tę pracę.
Za te przerwy.
No.
Jak głodny, to przerwa i do Żabki. Aktywuj kupon w aplikacji Żabka i kup sałatkę z kurczakiem i makaronem za 8,50.
Uczucie pełności?
To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Na program zaprasza sponsor Lorenz. Producent chrupek Monster Munch.
Sponsorem programu jest producent Valerinu Sen. Na trudności w zasypianiu. www.valerin.pl.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku Ibum Forte na ból i gorączkę u dzieci.
Mówi kapitan, lot do Nicei potrwa 7,5 godziny.